I got the high style to make you smile when I'm a mile above the ground. Do you want to come up in the white blue sky?
Hej kochani, dzisiaj jest przedostatni dread vlog. Jak widzicie, dzisiaj już jest inna fryzura. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej fryzur z dreadów, to dzisiaj dodałam film na kanale Stylizacje. Oczywiście link będzie na dole. Powiem wam, że powoli się do tych dreadów przyzwyczaiłam. Część z was pisze, że wyglądają fajnie, część, część z was, z was pisze, że okropnie. Ja się już do nich przyzwyczaiłam, ale wolę jednak moje włosy, także już czekam na dzień, kiedy je zdejmę i kiedy będę mogła się uczesać. Tak czy siak ciekawy eksperyment. Ale okej, przechodzimy dzisiaj do ulubieńców miesiąca, do kosmetycznych ulubieńców miesiąca. Mam tutaj kilka fajnych kosmetyków i opowiem wam też o zabiegach. I zostańcie do końca, bo będę mieć dla was rozdanie yy, i może ktoś z was skorzysta yy, właśnie z zabiegów kosmetycznych. Okej, zaczynamy od tego, co mam na ustach. To jest coś, co mi przywiozła z Niemiec szafka i to jest szminka z Petzfy. To jest Secret Gloss Lipstick w kolorze zero czterdzieści Secret Affair. I powiem wam, że normalnie nie lubię takich, takich barbiowych kolorów, ale yy, nie wiem, czy zauważyliście, ale ten kolor bardzo ożywia twarz. Nawet nie chodzi mi o samą formułę tej szminki, bo nie jest jakaś niesamowita, troszeczkę się nawet zbiera mm, w załamaniach i trzeba, trzeba ją cały czas rozsmarowywać, trzeba uważać, żeby nie przeniosła się na zęby, ale ten kolor jest tak unikatowy i na tyle taki żywy, pobudzający twarz, że aż po prostu, nawet jeżeli mam pomalowane oczy tylko tuszem, to nałożę tą szminkę i w ogóle twarz wygląda inaczej, jest taka ożywiona, także super kolor na wiosnę. Drugim kosmetykiem, który chciałabym wam polecić, jest następca mojego ulubionego tuszu z Essence, to jest Essence Get Big Lashes Triple Black w kolorze, znaczy w opakowaniu fioletowym. Ogromne opakowanie, jest tutaj naprawdę dużo kosmetyku i taka wielka, wielka szczota. Ja uwielbiam ten tusz. Ostatnio mnie pytaliście, co mam na rzęsach. Na jakie zdjęcie nie dodam na Instagram, to mnie pytacie, co mam na rzęsach, yy, dlaczego wyglądają tak ładnie, wyglądają jak sztuczne. I właśnie dzisiaj mam na sobie ten tusz i to jest właśnie następca mojego ulubionego tuszu, czyli tego szarego, który zniknął. Robiłam wam kiedyś mój test i to był mój totalny ulubieniec. Powiedziałam, że nie chcę żadnego innego tuszu. Także cieszę się z tego tuszu. Wprawdzie na początku nie działał tak fajnie, musiałam poczekać, aż on troszkę przeschnie, tak około tygodnia i później działa już super, także no niedrogi kosmetyk, tak jak ten, no Petzfy nie jest drogą firmą i to też nie jest, Essence nie jest drogie, to już kosztuje około dziesięć złotych, nawet troszeczkę mniej yy, w promocji. Także na pewno zrobię wam test osobny tego tuszu, dajcie znać, czy chcecie go obejrzeć, myślę, że to będzie ciekawe. Kolejnym kosmetykiem, który używam po prostu codziennie, jest ten żółty puder ze Smashboxa, który nie wiedziałam, jak otworzyć, jak robiłam test na żywo. Mam go z kosmetyków z Ameryki. Nie wiem, czy jeszcze jest na stronie, postaram się poszukać i wrzucić wam link na dole. Ale kosmetyk jest genialny, mam go codziennie na twarzy i często pytacie, co masz na twarzy, że wygląda tak dobrze. Oprócz tego, że zaraz wam opowiem o zabiegu, który miałam na twarz, e, o, o zabiegu z kwasami, e, dlatego też jest skóra wyrównana. No to ten krem żółty, krem, puder żółty pięknie koryguje mm, wszelkie jakieś takie zaczerwienienia, e, wszelkie przebarwienia. E, skóra jest staje się taka jedwabista, znowu nam coś świszczy, znowu będą jakieś Jakiś wiatr <laughs> będzie w moim filmie. Słuchajcie, puder jest genialny. Jeżeli uda Wam się go dorwać, to, to koniecznie kupcie. On nazywa się Hello Yellow i to jest puder korygujący, drobno zmielony, wykańczający, pięknie matuje. Same plusy na jego temat. Był na kosmetykach z Ameryki, szybko się sprzedał. Mam nadzieję, że jeszcze wróci. Także to jeżeli chodzi o makijaż. Teraz coś do paznokci. To pokażę Wam paznokcie dosłownie. Mam je tutaj w takiej buteleczce. To są Impress Nails, które kiedyś, których kiedyś robiła test, ale ja dzisiaj mówię, których Oleska robiła test na żywo. Tak, Oleska je pokazywała w każdym razie. Ja je dorwałam w Hebe, kosztowało niecałe trzydzieści złotych w tym, w tym krótszym rozmiarze, w medium. I miałam je na sobie na wyjeździe do Holandii i Irlandii. Słuchajcie, wytrzymały tydzień. Są genialne, są tak, po prostu mają mocny klej. Przegenialne, przegenialne paznokcie. Jeżeli chcecie spróbować dłuższych paznokci, to koniecznie spróbujcie Impress Nails. Świetnie się trzymają i, i co jeszcze? I mają fajne kolory. Teraz coś do pielęgnacji twarzy. Kupiłam sobie w Irlandii w, z Number seven taką szczoteczkę do mycia twarzy, która jest coś, czymś takim jak Clarisonic, czy jak Philips chyba ma tak, taką właśnie szczoteczkę, tylko ta kosztuje czterdzieści funtów, tamte są zdecydowanie droższe. I ma dwie prędkości. I taką, no to jest troszkę hardcore. I powiem Wam, że to taka, taki wkład wytrzymuje trzy miesiące. Myje się normalnie wodą z mydłem, świetnie zmywa makijaż, cudownie doczyszcza twarz, masaż, złuszczenie, wszystko, same plusy, ale słuchajcie, to się nie nada do wrażliwej cery, nie, nie nada się do suchej skóry, to się nada tylko do skór mieszanych i do tłustych, także uważajcie, jeżeli macie, jeżeli macie właśnie wrażliwą skórę, bo może Wam podrażnić tą skórę. Ja mam skórę grubą, mam skórę przetłuszczającą się, którą muszę non-stop złuszczać, także ten produkt jest, ja jestem uzależniona od tego. Na razie mi wystarczy, nie będę kupowała tej droższej wersji, będę kupowała sobie natomiast wkłady, jak tylko będę za granicą, albo może poproszę kogoś z, z zagranicy, z moich przyjaciół, którzy mieszkają za granicą, żeby mi przysłali. Po raz kolejny pokazuję Wam biosiarczkowy żel głęboko oczyszczający do mycia twarzy z Balneokosmetyki. Genialne. Ja już porzuciłam mój Normaderm na rzecz właśnie tego kosmetyku. Jest wydajny, przepięknie pachnie, super myje twarz. Same plusy. Prze- przepięknie pachnie. On pachnie jakimiś takimi cytrusami, grejpfrutem. W ogóle nie podrażnia skóry, ale super ją doczyszcza. E, tutaj co jest e, ważne, to tutaj jest najsilniejsza na świecie lecznicza woda siarczkowa, ekstrakt z kory wierzby, borowina i jojoba. E, genialny kosmetyk. Na Balneokosmetyki, na hasło darmowa dostawa macie do odwołania darmową dostawę, także tak jakbyście kupowali w sklepie, nie odczuwacie jakby kosztów wysyłki, więc e, naprawdę Wam polecam, wypróbujcie sobie. Wierzę, że się nie zawiedziecie, szczególnie jeżeli lubicie zmywać twarz na mokro żelem, tak jak ja. Teraz mam coś dalej do twarzy, z kolei z Phenome, z Phenome, Phenome. Jak widzieliście, byłam na spotkaniu z Phenome, z dziewczynami, mogę Wam też podlinkować ten film na dole. Dziewczyny miały dobieraną pielęgnację, ja miałam dobieraną pielęgnację i coś, co ostatnio uwielbiam używać, przepraszam, że opakowanie jest brudne, ale używam tego non-stop, to jest oczyszczająca maska z białą glinką, która cudownie oczyszcza skórę, ale jej nie podrażnia. Zobaczcie, już jest prawie zużyta, jest w formie takiej bardzo gęstej pasty.
Pięknie pachnie, to jest taki zapach typowy dla Phenome. Nakłada się równą warstwę, taką grubą na skórę i siedzimy ile chcemy, zmywamy ciepłą wodą i skóra nie jest podrażniona. To jest pierwszy raz, kiedy mam maseczkę z glinką i skóra nie jest podrażniona, nie jest zaczerwieniona. Może w przypadku tylko mojej skóry tak się dzieje, ale naprawdę ona tak nie dość, że oczyszcza, to ją łagodzi. Genialny produkt, jeżeli lubicie maski do twarzy, jeżeli lubicie takie gęste, oczyszczające maski, to bardzo Wam polecam. Nie jest to tani produkt, ale za to jest bardzo, bardzo wydajny. Mam już ją długo, także naprawdę genialny produkt. I druga rzecz z Phenome, którą chcę Wam polecić, to jest głęboko oczyszczający scrub. A, mam już tutaj resztkę. Dzisiaj, dzisiaj <laughs> jeszcze używałam rano. Słuchajcie, ten zapach, ja mam ochotę to po prostu zjeść. To jest zapach jakichś takich słodyczy, cukru, karmelu, nie wiem. To jest zapach takiego, no nie wiem, cukru. Nie wiem, jak to inaczej powiedzieć, ale cukru z miodem, coś takiego. Cudowny kosmetyk, cudowny, świetnie oczyszcza, też nie jest tani, niestety kosmetyki Phenome nie są tanie, ale są to kosmetyki świetnej jakości. No i ja staram się wybierać takie perełki właśnie z nich, które, na które warto wydać pieniądze. To jest kosmetyk luksusowy. Jeżeli chcecie komuś zrobić fajny prezent, jeżeli chcecie sobie podarować odrobinę przyjemności, to Wam naprawdę polecam. Ścierałam sobie nim całe ciało, ścierałam sobie em, skórki wokół paznokci, stopy. Naprawdę fajny, gruby peeling, rozpuszcza się w wodzie, bo jest cukrem. No i jest o zapachu cukru. Nie wiem, jeżeli cukier może mieć zapach. <laughs> Mam wrażenie po prostu, że, że to jest do zjedzenia. I e, ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać, to jest adriatycka sól do kąpieli borowinowa z Fresh and Natural. Jeżeli chodzi o Fresh and Natural, to ja Wam, e, to niedługo spotykam się z Pauliną, która założyła e, firmę Fresh and Natural, to jest firma polska, założyła ją z koleżanką. I oprócz tego, że mają fantastyczne peelingi do ciała naturalne, to ostatnio mają też właśnie różne sole. I Paulina mi poleciła tą sól borowinową, dała mi ją do przetestowania. I jak to wygląda? To jest po prostu taka zielona, zielona y, sól, która pachnie algami, coś takiego, mm, nie wiem jaki to jest zapach, taki trochę błotny, a trochę leśny, nie wiem jak to inaczej określić. Y, I trochę tej soli, tutaj jest napisane trzy cztery łyżki soli wrzuca się do wanny. I ta sól ma za zadanie wyciąganie toksyn, wyciąganie wody, wyciąganie zmęczenia. Paulina mi tak to tłumaczyła. I faktycznie powiem Wam, że po wysiłku fizycznym yy, lub po, po takim męczącym dniu warto sobie zrobić taką kąpiel borowinową. Aha, rozmaryn to jest, dlatego może tak pachnie mocno. Rozmaryn, lawenda i algi. Słuchajcie, naprawdę yy, kąpiel w tej soli relaksuje, bardzo Wam polecam. Link będzie na dole, a spotkanie z Fresh and Natural będzie niedługo, bo już się z Pauliną umówiłam. Widzimy się w przyszłym tygodniu, także na pewno Wam, na pewno Wam wrzucę taki film, gdzie pokażę Wam, co jeszcze więcej jest we Fresh and Natural. Ok, to wszystko o kosmetykach, a teraz przejdziemy do zabiegów. Opowiem Wam teraz o zabiegu, który miałam właśnie robiony na twarz oraz o innych zabiegach. Wybrałam się ostatnio z moją siostrą, ostatnio, miesiąc temu wybrałam się z moją siostrą do Atelier Beaute w Warszawie na zaproszenie Adriany i Justyny, które bardzo pozdrawiam, które prowadzą przepiękne day spa. I powiem Wam od razu, że to jest cudowne miejsce, to jest taka enklawa w centrum miasta, to jest prawie w centrum miasta.
W taki fajny kobiecy gabinet, gdzie to panuje totalny spokój, cisza, można się totalnie zrelaksować. Ja najpierw byłam na masażu i zaczęłam z Adrianą rozmawiać. Adriana mówi, teraz musisz być cicho, zrelaksuj się, nie myśl o niczym i tak dalej. I słuchajcie, ja totalnie odpłynęłam, masaż był cudowny. Dziewczyny w ogóle się uczyły za granicą sztuki, w ogóle kosmetologii w Australii, w Anglii, więc one mają to trochę inne podejście do kosmetologii, trochę inaczej ten masaż wyglądał, trochę inaczej te zabiegi wyglądały i bardzo mi się to podobało. Totalne wyciszenie, totalny relaks, masaż był cudowny. Później udałam się na, na hennę brwi i rzęs i powiem Wam, że po raz pierwszy miałam robioną hennę brwi i jestem z tego bardzo zadowolona. Justyna mi świetnie um, zrobiła brwi, bałam się bardzo, bo ja mam, jak wiecie, macie, mam totalnego fisia na punkcie moich brwi i boję się, żeby ktoś mi je zepsuł, żeby mi ich nie zepsuł. E, także Justyna ma po prostu takie oko do brwi, tak um, super mi je zrobiła i mojej siostrze, która z kolei miała za bardzo wydepilowane brwi, tak fajnie je, jej te brwi wyprowadziła i namówiła mnie na hennę, gdzie ja mam ciemne brwi i nigdy henny nie miałam. Ona mówi, zobaczysz, będziesz miała fajnie podkreślone, bo tutaj mam zawsze jasne włoski. Ona mi tak ładnie zrobiła. Później miałam robiony zabieg na twarz. To jest zabieg Retix C, oparty na witaminie C i retinolu. I powiem Wam, że trochę się bałam tego, ponieważ dziewczyny mi powiedziały, że skóra będzie mi schodzić i przez kilka dni po prostu nie będę mogła nakładać makijażu, e, będę się po prostu łuszczyć i bałam się, jak to będzie wyglądać, no ale przetrwałam. E, oczywiście tutaj Wam pokażę zdjęcia. Przez pierwsze trzy dni bardzo się łuszczyłam. Jest to zabieg silnie odmładzający, e, stymulujący skórę do odnowy, do regeneracji naskórka. Mm, rozjaśnia też przebarwienia, rozjaśnia blizny potrądzikowe. W ogóle skóra staje się taka bardziej rozjaśniona, rozświetlona. Jest to świetny, um, świetny zabieg na teraz. Polecam po prostu wszystkim ten zabieg, żeby się odświeżyć przed, przed wiosną, przed latem, żeby tą skórę pobudzić do regeneracji, żeby kremy się fajniej wchłaniały, bo po prostu moja skóra teraz chłonie kremy jak, jak gąbka. Po prostu wszystko, maski, kremy, wszystko tak mocno wchłania. I pytaliście ostatnio właśnie, dlaczego mam taką ładną cerę, no to właśnie po tym zabiegu. E, wprawdzie ta część z kwasem nie jest bardzo przyjemna, chociaż ja uważam, że ten kwas dosyć ładnie pachnie. Podobno klienci narzekają, że, że nieładnie, ale mi się podobało. Dla mnie pachniał jak amaretto <laughs> do picia, więc naprawdę nie było źle. E, no i po samym zabiegu skóra jest mocno napięta, dzień po zabiegu jest taka jakby po liftingu, taka totalnie naciągnięta, czułam się po prostu jak taka, wiecie, jak po operacji plastycznej, byłam taka naciągnięta i poszłam wieczorem ze znajomymi na piwo. I co się stało? Później w trakcie jak rozmawiałam, gadaliśmy i tak dalej, ja nie miałam makijażu na sobie oczywiście, skóra zaczęła mi pękać, słuchajcie, wokół ust, tutaj gdzie mówiłam, tutaj wokół brwi, wokół skroni, wszędzie skóra mi zaczęła pękać i zaczęłam się łuszczyć, po prostu momentalnie zaczęłam się łuszczyć, tak jak, tak jak wiecie co, jak się opalicie mocno i skóra wam zaczyna schodzić, takie wiórki, to właśnie to miałam na twarzy. I akurat tak się zdarzyło, że dwa dni pod rząd byłam gdzieś tam na mieście na imprezach, gdzieś tam spotykałam się z ludźmi i tak się strasznie łuszczyłam, więc wyglądałam po prostu strasznie. Ale dobra, przetrwałam te trzy dni, one były najgorsze i później już równo mi ta skóra zeszła i pojawiła się nowa, taka napięta, zaróżowiona skóra. Oczywiście po zabiegu trzeba używać filtry przeciwsłoneczne i ja i tak używam codziennie, więc pamiętajcie o zabezpieczeniu skóry. Dużo zebrałam komplementów nie tylko od Was, ale też od ludzi na żywo, także naprawdę bardzo polecam. I ostatni zabieg, który chcę Wam polecić, z którego to jest moim zdaniem największe, najwię- najlepsze, co mnie spotkało <laughs> ostatnio, najlepszy, najlepszy zabieg. Oprócz tego, że pedicure był wykonany super dokładnie, to na koniec miałam nałożone kwasy na stopy. I jak to wyglądało? Miałam nałożoną warstwę kwasu, później założone takie skarpetki, musiałam sobie w nich posiedzieć, ale nie było to nieprzyjemne, bo było mi ciepło. I słuchajcie, później po jakimś czasie zdjęłyśmy te skarpetki i Justyna zdjęła jeszcze tyle po prostu na skórka, nie wyobraźcie sobie po prostu <laughs> ile masakra. I stopy po tym zabiegu są totalnie gładkie. I co fajnego, jeszcze zrobiłam sobie hybrydę na stopach. Polecam Wam bardzo. trzy cztery tygodnie macie z głowy, jeżeli chodzi o malowanie paznokci. Stopy wyglądają świetnie, a po tym zabiegu w ogóle po tych kwasach o wiele mniej muszę złuszczać teraz, ścierać stopy. I chciałabym Wam jeszcze rozdać trzy kupony o wartości sto złotych każdy na zabiegi w Atelier Beaute, na dowolnie, na dowolne zabiegi. Co chciałabym, żebyście zrobili? Przede wszystkim polajkujcie dziewczyny na Facebooku, one zamieszczają tam bieżące promocje, bieżące informacje na temat różnych zabiegów, nowych zabiegów, e, jakieś tam zniżki i tak dalej, także koniecznie polajkujcie dziewczyny, bo prowadzą wspaniałe spa, założyły je razem, ja będę wspierać takie, takie młode, prężnie działające interesy. I chciałabym, żebyście weszli na stronę Atelier Beaute i wybierzcie sobie dowolny zabieg, na który chcielibyście wydać, na który chcielibyście zrealizować ten kupon i napiszcie dlaczego, napiszcie w komentarzu, jaki zabieg i dlaczego akurat na ten zabieg chcielibyście ten kupon zużyć. Ja po tygodniu wybiorę trzy odpowiedzi, które najbardziej mi się spodobają i nagrodzę te osoby kuponami do Atelier, Atelier Beaute w Warszawie. I oczywiście cały regulamin jest na dole i wyniki też będą na dole i w wiadomościach prywatnych u zwycięzców. To tyle, kochani, dajcie kciuki w górę, jeżeli podobał Wam się ten opis zabiegów, e, kosmetyki, które Wam pokazałam i oczywiście ja bez makijażu, pokazuję się bez obciachu. Już jestem do tego <laughs> przyzwyczajona, że pokazuję się Wam z moimi niedoskonałościami. E, Dzięki za oglądanie i do zobaczenia już jutro w ostatnim Dread Vlogu. Pa, pa!